Witajcie, kochane dziewczyny. Nie możemy się spotykać na naszej modlitwie kobiet, ale przecież możemy modlić się właśnie w ten sposób. Zachęcam Was dzisiaj do wspólnej modlitwy i wspólnego rozważania Słowa Bożego. Myślę o tym, jaką rolę pełni każda z nas teraz, w tym czasie, w jakim przyszło nam żyć obecnie. Duch Święty położył w moje serce fragment z Księgi Przysłów z 14 rozdziału pierwszego wersu: Mądrość kobiet buduje ich dom. I tymi słowami chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić i tymi słowami z Wami pomodlić. To słowo mądrość kobiet buduje ich dom zawiera cztery słowa klucze. Pierwsze słowo klucz, mądrość. Mądrość. Każda z nas została obdarowana mądrością, ale często znajdujemy się w sytuacjach, w których sobie kompletnie nie radzimy. Mówimy, że coś nas przerasta, że nie dajemy rady, że brakuje nam mądrości. Zadaj sobie dzisiaj pytanie, czym się karmisz? Co jest źródłem Twojej mądrości? Czy są to książki, które pozwalają Ci miło spędzić czas? Czy są to filmiki w internecie? Czy są to seriale o wymyślonych bohaterach, wymyślonych sytuacjach? Czy być może są to wiadomości, które napełniają Twoje serce niepokojem? Chciałabym zachęcić Cię dzisiaj do tego, żeby zmienić tę sytuację, żeby zacząć szukać prawdziwej mądrości. Mądrością jest sam Bóg, Bóg Wszechmogący, ten, który stworzył niebo i ziemię. Nie ma większej mądrości od Niego. I On chce tą mądrością się z nami dzielić. On chce nam ją dawać. W Księdze Przysłów w 9 rozdziale napisane jest o tym, że mądrość zastawiła stół. Zaprasza, żebyśmy przychodziły, brały, częstowały się i karmiły tą właśnie mądrością, największą mądrością. W 9 rozdziale tejże księgi, w 10 wersie jest napisane, że mądrość to bojaźń, źródłem mądrości jest bojaźń pańska, a rozum to poznanie świętego. Zachęcam Cię dzisiaj do tego, żebyś żyła w takiej świadomości tego, że Bóg jest blisko Ciebie, że On jest przy Tobie, że On chce, byś nawiązała z Nim bliskie, intymne relacje. Bo do tego każdą z nas powołał, do właśnie takich bliskich, intymnych relacji. Zadbaj o to, żeby każdego dnia z Nim rozmawiać, żeby każdego dnia do Niego się zwracać, żeby każdego dnia Go uwielbiać i dziękować Mu za wszystko, co masz. Zadbaj też o to, żeby codziennie wnikliwie czytać Słowo Boże. Nie tylko czytać, ale też analizować.
ale też zastanawiać się, ale też włóż wysiłek, żeby uczyć się tego słowa na pamięć. To jest bardzo ważne, żeby sobie powtarzać, żeby żyć tym słowem, żeby to słowo w nas mieszkało. Teraz chciałabym właśnie pomodlić się o to, podziękować naszemu Stwórcy za to, że chce napełniać nas mądrością. Podziękować Mu za to, że chce z nami relacji, że powołał nas do tych relacji i ogłosić to w imieniu Jezusa Chrystusa w Jego mocy, że relacje z naszym Panem, Jezusem Chrystusem, będą dla nas priorytetem, bo chcemy być mądre, bo chcemy żyć w Nim. Ojcze Niebieski, ja oddaję Tobie chwałę i cześć i ogłaszam, że nie ma innego Boga, tylko Ty jesteś Panem, tylko Ty jesteś Królem, tylko Ty jesteś największym Stwórcą. I Panie, ja dziękuję Ci za to, że Ty chcesz napełniać mnie swoją mądrością. Dziękuję Ci za to, że Twoja mądrość jest ukryta w Słowie Bożym. I Ty, Panie, zachęcasz mnie do tego, żebym czerpała z tej mądrości, zachęcasz mnie do tego, żebym szukała tej mądrości właśnie w Słowie Bożym, żebym karmiła się tą mądrością, Panie. I ja w imieniu Jezusa Chrystusa i w Jego mocy ogłaszam teraz, że pragnę codziennych, intymnych relacji z moim Stwórcą, z Tobą, Boże, z Jezusem Chrystusem i że będzie to dla mnie priorytet, że nie będzie ważniejszej rzeczy od takich osobistych, intymnych relacji, od bycia blisko Ciebie, od szukania Słowa Bożego, czytania Słowa Bożego i ogłaszam to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kolejne słowo klucz to słowo kobieta. Kobieta, czyli ja i Ty. Zwróć uwagę na to, że nasz Stwórca mówi, że jesteś niezwykle ważna, że to Twoja mądrość buduje Twój dom, że nie jesteś w cieniu, nie jesteś mało istotna, ale jesteś ważna, jesteś potrzebna. Nie musisz się chować, nie możesz unikać odpowiedzialności, ale musisz żyć ze świadomością, że od Ciebie bardzo dużo zależy, że bardzo dużo zależy od tego, jak się będziesz zachowywać, bardzo dużo będzie zależy od tego, co będziesz przekazywać i jak będziesz budować. Każda z nas jest stworzona na obraz i podobieństwo naszego Stwórcy. Jesteśmy wszystkie obdarowane. Dzięki śmierci Jezusa Chrystusa jesteśmy córkami Króla, najwyższego Boga. Nie musimy chodzić z opuszczoną głową, ale możemy tę głowę podnosić wysoko i możemy się cieszyć, możemy się radować, bo jesteśmy córkami najwyższego Boga, niezwykle obdarowanymi, obdarowanymi we wspaniałe klejnoty. Największymi klejnotami, którymi nasz Stwórca nas obdarował, są piękno i dobro. Jesteśmy po to, żeby emanować dobrem, żeby emanować dobrem. W każdym domu, w którym jesteśmy, mamy wpływ. Mamy wpływ na naszych domowników i będzie to albo dobry wpływ, albo zły wpływ. Jeżeli sama będziesz żyć w takim przekonaniu o tym, że jesteś osobą wartościową, bo wartość nadał ci Jezus Chrystus umierając na krzyżu, będziesz właściwie podchodzić do swoich domowników, będziesz właściwie Przekazywać im to, co dobre i to, co piękne. Chciałabym się teraz pomodlić o wszystkie kobiety w Kościele, podziękować naszemu tacie za to, że jesteśmy jego córkami, za to, że wspaniale nas obdarował. Kochany tato w niebie, ja dziękuję Ci za każdą dziewczynę, za każdą kobietę w Kościele, za to, że dzięki krwi Jezusa Chrystusa, dzięki Jego śmierci i zmartwychwstaniu jesteśmy Twoimi córkami. Nie musimy się chować, nie musimy się kurczyć, ale możemy chodzić z podniesioną głową, bo Ty nadałeś nam wartość. Dziękuję Ci, dziękuję Ci, Ojcze, za to, że wspaniale nas obdarowałeś, za to, że każda z nas jest piękna, bo jest stworzona na Twój obraz, na Twoje podobieństwo. I Panie, ja ogłaszam to teraz nad każdą kobietą, ogłaszam piękno i dobro. I dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty stworzyłeś nas po to, żebyśmy tym pięknem obdarował innych i dobrem. W imieniu Jezusa Chrystusa dziękuję Ci, Ojcze. Amen. Kolejne słowo to słowo budować. Przeciwieństwem słowa budować jest burzyć. My nie jesteśmy powołane do tego, żeby burzyć, ale żeby budować. Chciałam Cię zachęcić dzisiaj do tego, żebyś budowała swój dom na skale. Tą skałą jest Jezus Chrystus. Zapuść w Niego korzenie. Zadbaj o to, żeby w Twoim domu była codzienna, krótka modlitwa wspólna wszystkich domowników i czytanie Słowa Bożego, nawet krótkie. Kolejny element, który buduje, to jest błogosławieństwo. Bóg jest błogosławieństwem i uczy nas błogosławić. Mówi, żebyśmy błogosławiły. Błogosławieństwem wypieramy zło. Więc błogosław, błogosław swoich domowników, błogosław swojego męża, błogosław swoje dzieci. Nie krytykuj, nie oceniaj źle. Krytyka powoduje, że wypieramy dobro i sprowadzamy zło. Dużo więcej daje to, gdy naszym dzieciom błogosławimy, gdy je wzmacniamy, gdy je zachęcamy, gdy mówimy do nich dobre rzeczy. Te rzeczy zachęcają, te rzeczy podnoszą, te rzeczy powodują, że chcemy więcej, że chce nam się coś robić, motywują nas do działania. Dlatego zachęcam Cię dzisiaj, żeby w Twoim domu zapuszczać korzenie w Jezusa i żeby błogosławić, żeby mówić dobre słowa. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zaplanuj sobie codzienny czas tylko dla swoich dzieci. To dla nich bardzo ważne. Jeżeli one wiedzą, że codziennie poświęcasz im czas, czują się wtedy ważne, czują się dowartościowane, czują się spełnione. Dlatego zadbaj o to, by w Twoim domu budować. I teraz chciałabym właśnie wznieść kolejną modlitwę do naszego Stwórcy, podziękować Mu za to, że sam jest błogosławieństwem dla nas i uczy nas błogosławić i że błogosławieństwem wypieramy zło, a sprowadzamy dobro.
Kochany Tato w niebie, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś błogosławieństwem i za to, że uczysz nas kobiety, jak mamy błogosławić, jak mamy budować, jak mamy budować swoje rodziny, swoje małżeństwa, że mamy budować na skale, tą skałą jest Jezus Chrystus. I Panie, chcemy zapuszczać w Niego korzenie. Ja to ogłaszam, ogłaszam nad naszymi domami, nad naszymi rodzinami, że zapuszczamy korzenie w Jezusa Chrystusa. Ja w imieniu Jezusa Chrystusa ogłaszam, że nasze domy będą domami, gdzie będziemy budować błogosławieństwem, gdzie będziemy błogosławieństwem wypierać zło, gdzie będziemy budować, a nie niszczyć, gdzie będziemy budować dobrym słowem, gdzie będziemy budować zachętą, gdzie będziemy wzmacniać nasze dzieci i naszych mężów, po to, żeby nasze domy były szczęśliwe, żeby były radosne i żeby przynosiły właściwy, dobry owoc. Dobry owoc Twojego błogosławieństwa, Panie. W imieniu Jezusa Chrystusa modlę się o to, Ojcze Niebieski. Amen. Kolejne, ostatnie już słowo klucz to dom. Dom. Nasze domy są przestrzenią Bożego Królestwa. Nasze domy to terytorium Bożego Królestwa. Zadbaj o to, żeby właśnie Twój dom był przestrzenią Bożego Królestwa i walcz o to. Nie dopuść do tego, nie pozwól, żeby w Twoim domu było miejsce na krzyk, na złość, na przeklinanie, na obmawianie, na jakieś złe, raniące słowa. To Ty wyznaczasz zasady, jakie panują w Twoim domu. I to Ty możesz je jasno określić. Zrób to. Na pewno przyjdzie Ci doznać porażki, ale nie zniechęcaj się, walcz. I nadal codziennie, każdego dnia wprowadzaj jasne zasady Bożego Królestwa w Twoim domu. Niech w Twoim domu rozciągnie się przestrzeń Bożej obecności, Bożego Królestwa. Zachęcam Cię do tego. Zachęcam Cię do tego i pamiętaj, że po Twojej stronie jest Wszechmogący Bóg, który będzie Ci w tym pomagał, który będzie Cię w tym wspierał. Nie zniechęcaj się. Zwracam się też do kobiet, które są samotne, bo wiem, że wiele jest takich kobiet w Kościele. Dziewczyny, Wasza modlitwa jest nam bardzo potrzebna. Prosimy Was o to, żebyście wspierały nas w tej walce modlitewnej i ogłaszały przestrzeń Bożego Królestwa w naszych domach. Ogłaszały to, że nasze domy są miejscem modlitwy, a nie miejscem czczej gadaniny. Bo Bogu zależy na tym, żeby w tym czasie nasze domy właśnie były miejscem modlitwy. Dlatego zapraszamy Was do tej wspólnej modlitwy, wspólnej walki o domy znajomych, przyjaciół, braci, siostry w Kościele. Nasz dom to też nasz Kościół. Ja dziękuję naszemu Stwórcy za Kościół, w którym przyszło mi wzrastać. Wiem, że to jest mój dom i też chcemy walczyć o nasz Kościół. Ogłaszajmy Boże błogosławieństwo, To, że nasz Kościół jest miejscem Bożego Królestwa nad naszymi grupami dzielenia, nad naszymi braćmi i siostrami. I teraz wznieśmy wspólnie naszą modlitwę do naszego Ojca w niebie i ogłośmy to w imieniu Jezusa Chrystusa i Jego mocy, że nasze domy są miejscem Bożego Królestwa, że to terytorium Bożego Królestwa i nie pozwolimy, żeby jakiekolwiek zło panoszyło się w naszym domu. Kochany Ojcze w niebie, ja w imieniu Jezusa Chrystusa i w Jego mocy ogłaszam, że nasze domy są miejscem terytorium Bożego Królestwa. Ja chcę ogłosić jasne zasady w moim domu, że w moim domu będzie miejsce na błogosławieństwo i na dobre słowa. Sprzeciwiam się wszelkim złym zasadom, sprzeciwiam się wszelkiemu przekleństwu, sprzeciwiam się wszelkiemu krzykowi, sprzeciwiam się obmawianiu, sprzeciwiam się mówieniu złych słów. Ja, Panie, ogłaszam to w imieniu Jezusa Chrystusa, że mój dom jest miejscem Twojej obecności, miejscem, gdzie Ty przebywasz, Panie, gdzie przebywasz w swoim świętym duchu. I ja, Panie, ogłaszam, ja dziękuję Ci za Kościół, w którym pozwoliłeś mi być, pozwoliłeś mi wzrastać i ogłaszam błogosławieństwo nad moimi siostrami, moimi braćmi w Kościele, którzy wierzę w to, że będą jednoczyć się ze mną w tej wspólnej modlitwie. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, na zakończenie chciałam podsumować. Pamiętajcie, że mądrość kobiet buduje ich dom. Wasza mądrość buduje ich dom. Mądrość, czyli Bóg Wszechmogący, chce tej mądrości Tobie udzielać. Udzielać Tobie, kobiecie, która jesteś córką króla, więc nie musisz głowy opuszczać, ale masz ją wznosić wysoko. Pamiętaj, że masz budować w swoim domu, budować na skalę, którą jest Jezus Chrystus. I pamiętaj, że Twój dom jest przestrzenią Bożego Królestwa. O to chcemy się modlić, o to chcemy walczyć. Zapraszamy Was, dziewczyny, do wspólnej modlitwy, do wspólnej walki. Do zobaczenia już wkrótce. Papa, dziękuję Wam.